Tym razem Bernardo Vital zasila Jagiellonię Białystok, klub, który no na pewno w europejskich pucharach będzie chciał powtórzyć sukces, myślę, z poprzednich rozgrywek. Tam zajście bodajże do ćwierćfinału. No i Real Betis wyeliminował zespół z Białegostoku, ale na pewno nie przynieśli wstydu podopieczni Adriana Siemieńca. Wstydu nie będzie chciał też przynieść Bernardo Vital, 24, w tym roku 25-letni prawonożny środkowy obrońca z Portugalii, więc zostajemy w tych krajach, nazwijmy to wypoczynkowo, wakacyjno-egzotycznych. Tu Hiszpania, tu Portugalia. No i Vital przechodzi z Realu Saragosy, druga liga hiszpańska, też bardzo utytułowany klub w Hiszpanii kiedyś, można powiedzieć, bardzo mocny w pierwszej lidze hiszpańskiej. Teraz problemy finansowe, problemy też kadrowe. No i od kilku lat druga liga hiszpańska, La Liga 2. Kontrakt podpisany do 2027 roku, a więc na 2 lata, trochę bezpieczniejsza opcja, jeśli chodzi o drużynę z Białegostoku.